Dzień dobry, witam serdecznie, jestem pan... No, się zajebałem. <laughs> Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na kolejny odcinek z Assassin's Creed Revelations. Na dzień dobry, aha, sorry. <laughs> Nie ta kolejność, od razu chciałem go okraść, ale najpierw muszę mu dać go. Łapówkę, czy ja się nie wysłowię się dzisiaj? No dawaj. Dawaj hajs. Leży na ziemi, nie wziął, ja też nie mogę. Ale mnie zrobił. Co za... Nie wierzę. Zidentyfikuj kapitana. Nie, tak? Nie. <laughs> Nie, nie, robimy ten. Robimy questa głównego, ale że się wysłowić dzisiaj nie umiem. Chryste, panie, wybaczcie. Dobra, póki pamiętam, bo mówiłem e, już na ten temat przy okazji ostatniego, znaczy dzisiejszego odcinka z Wiedźmina. E, tak, Ezio. Mhm, no tamten stwarzał większe zagrożenie. E, I pisałem też na Discordzie, ale jak kogo nie ma albo nie widział, no to informuję też teraz, że od dzisiaj odcinki będą krótsze, bardziej w okolicach trzydziestu minut niż czterdziestu pięciu jak do tej pory. E, będzie tak do momentu skończenia którejś z obecnych serii, czyli Assassin's Creed'a albo Wiedźmina. Później wracamy do czterdziestu pięciu minut, ale do jednego odcinka dziennie. E, no i w zasadzie tyle. Po więcej informacji, bardziej szczegółowe wyjaśnienia zapraszam na Discorda, jak kogo interesuje, a jak nie, no to przyjęliście do wiadomości. I tyle. Stań się anonimowy. No goddammit, dobra, to najlepiej będzie się stan- stanąć anonimowym, jak hopa zabije jednego, drugiego i trzeciego. Jeszcze coś ktoś? O nie, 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 nie. O nie, nie. Powiedziałem, że o nie, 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 nie. Zabijaj, zabijaj, dalej, dawaj, Ezio, dalej, zabijaj. Tak, cywili, no tak, tam jest ko- koleś, kurwa, ze strzelbą, mierzy prosto w ciebie. Po co, nie? Tak, nie ma sensu, nie ma sensu w niego celować w ogóle. Absolutnie. Lepiej zajmijmy się tym, który jest dalej, a i tak ma strzelbę. To tak na wszelki wypadek, nie? Dobra, zaraz sobie tutaj... Nadal widzę, nie interesuje cię typ ze strzelbą, nie? Znaczy będę mówił, że to jest strzelba, tak bardzo roboczo. Dobra, możemy na przykład zostawić tych i zająć się nim. Będę wdzięczny, bardzo. Dobra, odskok. To może być ciężka walka. Zwłaszcza, że jestem lekko przyparty do muru. Dobra, a tak damy radę? O, damy radę, no i pięknie. O, skubany, ale się broni. Dobra, zamknij się tam, typie. No dawaj, no na wykończenie. Czy on ma dwie bronie? Dobrze widzę? No tak jakby. Haha! Dobra. A tu co to jest za znacznik? Ten tu, gdzie ja stoję teraz? O, Janczarowie, jakiś nowy oponent. I macie coś ciekawego przy sobie, panowie Janczarowie? Eee, myślałem, że jakieś niesamowite bogactwa. Dobra, to tym <laughs> pięknym wstępem lecimy.
Uuu, podoba mi się tu. A to może jest wejście właśnie do jakiegoś obozu cyrkowców albo coś takiego. Cyganie. A, cyganów. No tak.
I have seen happier men at the gallows.
Teh, crack wise elsewhere, Efendim. Today the Byzantines stole half a year's worth of coin from us.
Mi dispiace. Can I help?
Perhaps. For centuries, my people have been slandered and insulted, labeled witches and warlocks.
Spokojnie, jeszcze będziecie kraść czołgi.
Well, so be it. We will not run from these lies anymore, but embrace them. Encourage these rumors, for it is better to be infamous than ignored.
I like the sound of that.
Here is my plan. Every man who touched that chest of coins must die, but discreetly, as if cursed by a pagan hex. The Romany curse becomes our blessing.
Film chyba o tym nakręcili, zdaje się.
Perhaps then people will leave us be.
Tylko bardziej w pirackich klimatach. Zatruj wszystkie cele, pozostając wmieszanym w grupę cyganów. Hmm, tylko ja nie mam żadnej bombki z trucizną. Mógłbym sobie zamienić, co prawda. Gdzieś tu jest chyba właśnie bombiarnia. Tak to roboczo nazwijmy. To ja bym sobie... A, tylko nie wiem, czy będę miał materiały, ale mogę zobaczyć chyba. W jakiś sposób chyba, nie? Mogę sobie podejrzeć, czy mam materiały na bomby, czy nie. Tylko gdzie to będzie? Bym jeszcze taką informację mógł dostać. Nie, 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 Ezio. Nie. I tu wystarczy. I o właśnie. Tak, o to chodziło. Yy, nope. Tu na dole, tu na dole. Jest też gołębnik. A w sumie właśnie, mogę ten... Yy, mam kogoś do wysłania? Interakcja. Ktoś wrócił, ktoś coś ten. Pomiń wszystkie wiadomości. Asasyni. A, tego jeszcze nie ma. Mały książę. No dobra, to wyślijmy w takim razie. Nie. Tu. <laughs> E, o, tu już mam... A nie, wpływ templariuszy dziewięćdziesiąt procent. Myślałem, że my mamy tutaj na dziewięćdziesiąt procent. Znaczy, no. Tak, to chciałem powiedzieć. Że nasze wpływy to dziewięćdziesiąt. A o, to powoli spada, widzę. Dobra, no to weźmy tą Aleksandrię w takim razie. Tam już dziewięćdziesiąt procent to... O, tu jest dość łatwy ten, więc może poradzi sobie. Poradzi sobie bardzo dobrze. To radź sobie. Zaakceptuj. A my jedziemy dalej, może jakieś trudniejsze. Czy ten sobie poradzi sam? Nie, ale we dwóch dziewięćdziesiąt dziewięć procent zaryzykuję. <laughs> A co? No i dobra, i więcej ludzi nie mamy. I zajrzymy sobie jeszcze od razu tutaj. Aha, i za każdym razem jak tu zerknę, to coś dostaję jeszcze. A to spoko, to mi się podoba nawet. Dobra, to teraz tak. Eee, ładunki zaczepne, raczej nie taktyczne, chyba dywersyjne. Kurde, nie wiem w sumie. Eee, modyfikuj, okej.
E, no nie, to jest połączenie wybuchowym tworzy zabójczy ładunek. O, zatruwa każdego. Dobra, to będzie to. E, od razu będziemy sobie z tego korzystać. E, dawaj może mniej inwazyjny. To co jest? Produkcja ładunków, które mają powalać siłą wybuchu, a tu odłamki. Nie, dobra, zatruwamy. E, nie mogę? Czy się nie nadaje, czy o co chodzi? Czy nie używamy? Jeśli zatruwam, to nie używam prochu. To by miało nawet sens. E, by tworzyć, wybierz korpus, rodzaj prochu i efekt. No wybrałem. A co, żaden z nich się nie nadaje? Musi być jakiś specjalny rodzaj prochu, zapewnia niewielkie porażenie, dzięki czemu można ograniczyć, które przypadkowo znają. Ej, what the fuck? Ej, dlaczego tak? Ty, no nic tu nie mogę wybrać, nieważne od tego, jaki chcę efekt. To żadnego prochu nie mogę wybrać. Może mi ktoś powiedzieć dlaczego? Zabija, powoduje obrażenia, wybuchy śmiertelne. No dobra, fajnie, chciałbym. A nie mogę, no nie mogę wybrać. Nie aplikuje mi tego wcale. Mogę sobie przetestować, a... Aha, zrobi... What? Dobra, dawaj. <laughs> Nieważne, nie wiem, nie ogarnąłem. Kto by się spodziewał. Eee, petarda z bieluniem, uwalnia trującą chmurę, okalecza przeciwników, bla bla bla. Zobaczymy, może się uda zrobić zadanie dodatkowe. Jak się uda, spoko, jak nie, też spoko. Bardziej zależy mi na samym wykonaniu zadania głównego niż tych pobocznych pierdół. Dobra, e, chyba dołem będzie lepiej. W sensie uniknę bardzo szybkiej jakiejś tej. No właśnie, tego. No, złaź na sam dół, kurwa. O Jezus Maria. Aha, i tak mnie widzą. I tak jestem jakiś tam rozpoznawalny, mimo że jestem poza terenem rozpoznawalności. Dobra, dzięki. Dzięki, Gro, za bardzo jasne informacje, które mi próbujesz przekazać. Ewidentnie coś nie idzie. No bo ani nie jestem jakiś turbo poszukiwany, ani nie jestem na czerwonym obszarze. O co chodzi? Rozumiem, że muszę się jakoś tutaj pewnie przekradać. O nie, skoczy- zeskoczyłem z malutkiego murku. Jestem turbo podejrzany. Jestem najbardziej podejrzanym człowiekiem w tym mieście. Już nie mogę stanąć wśród ludzi. Zeskoczyłem z murku. Nie będziesz z nami się zadawał, ty chory pojebie. Dobra, tego sobie tam ominę. Tu se hopsnę, tu se hopsnę. Nikt mnie nie widzi, że jest taki pojebany na szczęście. Dobra, to muszę hopsnąć już na górę.
O, dzień dobry, złota skrzynka. To pewnie ma jakieś dobre skarby. Czy niekoniecznie? No, hajs przynajmniej w końcu. Jakbym się z, z części do bomb nie cieszył, tak jednak z hajsu cieszę się trochę bardziej. Dobra, to są cyganery. To są cyganery. A cyganery zastąpiły putany, tak? O to chodzi? E, no to co?
How can you tell?
Najmujemy. A nie, nie, a, wędrują swoimi ścieżkami, no. Mogę, o właśnie, mogę... Mogę nic nie trzymać i on sam pójdzie? No tak trochę, wolałbym bardziej w środku, jeśli nie, dobra, okej. Okay. Ezio gdzieś tam próbuje się wyrwać z objęć niewiast. Co do niego w sumie niepodobne. Jeszcze mnie przepychają. Ej, płacę wam, żeby przejść, więc proszę mnie nie wypierdalać z kółka zainteresowań, dobra? To trochę nie tędy droga. A już, ja już mam kogoś zatruwać? Nie, chyba jeszcze nie muszę, co? Może ten, wybiorę sobie te bombki. Będzie ta i Y się celuje. Albo rzuca pod nogi, ale to raczej w przypadku trujących ładunków może być mało skuteczne. Znaczy będzie skuteczne, ale śmiertelność sto procent. I ja się w to wliczam niestety. Nie, nie, nie działa tylko na przeciwników. No dobra, bo na razie nie mam tylko go zatruwać. Ja mam nadzieję, że my idziemy w dobrym kierunku, że to nie jest tak, że ja sobie ich wynają- je wynająłem i <laughs> one stwierdziły, że idziemy zupełnie gdzie indziej. No nie, no chyba na razie jest okej.
After you.
Okay. After me. Ta, a teraz after me.
So much money, I cannot believe it.
E, wybierz zatrute ostrze, wykonać zabójstwo z bliska.
Let me see. Later!
Możesz użyć zatrutych strzałek. A!
They probably
Czyli nie trucizna. <laughs> No dobra.
stole this money from someone else.
To, <laughs> przepraszam, zatrute strzałki.
Serves them right.
Eee,
God, I cannot believe how heavy this is.
pyk.
You want me to carry it?
I pyk. I co? I czekamy na rozwój wydarzeń.
Is he ill?
On umiera, czy on wpadnie w szał? Czy to są takie te berserki?
Leave him!
Nie, umiera chyba powoli. A coś tam pomacha i... <laughs> Nice. E, śledź strażnika. Czy wy idziecie? Idziecie, dobra. To chodźmy. Śledźmy strażnika w takim razie. E, no dobra, to niepotrzebnie robiłem te petardy w takim razie, ale okej, no może się jeszcze przydadzą. A chciałem, chciałem użyć, żeby nie było. Powiedziałem, że będę starał się używać tych rzeczy i, i chciałem użyć, ale może nie wyszło. E, cóż. Nie moja wina, tak jakby. <laughs> Chciałem dobrze, nie? Widzieliście nawet, starałem się bardzo, tworząc te bomby. Nawet się zbulwersowałem, że e, kiedy myślałem, że nie mogę jej zrobić. Jezus, dobra, na dwadzieścia, znaczy na dwie sekundy straciłem chłopa z oczu. Wielka afera. Dobra, pyk, pyk.
Na szczęście nie powiązują grupy cyganek z zakapturzonym typem pośrodku z już dwoma zgonami. <laughs> Całe szczęście, że nie należą do najbystrzejszych. Nie no, śmieję się oczywiście, jakby to był full realizm, to ta gra by była nie do przejścia. Taki bardziej Hitman by się z tego zrobił. Chociaż kurde, taki właśnie bardziej realistyczny jakby symulator takiego zabójcy właśnie pokroju tych nowych Hitmanów, to mogłoby być nawet coś ciekawego. Tak mi się wydaje. Wiecie, jedna misja, duży obszar, kilka opcji rozwiązania celu i tak dalej. No to mogło być całkiem, całkiem myślę ciekawe rozwiązanie. Tu coś zrzucić komuś na łeb, tu komuś zapłacić może, żeby... No nie wiem, za, zapłacić kogoś, żeby go zamordował, <laughs> to bez sensu. A to mi płacą. <laughs> Odzyskaj skrzynię. Dobra, to co, już się tak jawnie napierdalamy po prostu? Nie, wszyscy uciekli po prostu. Po prostu, po prostu.
Haha, the old tricks are always the best. Do be careful, Ezio. I hear that chest is cursed.
Ty mi grozisz?
Where to, bella donna?
This way. And stay alert.
O, na bank, że będą próbowali ją odzyskać. O, jakie będę miał checkpointy.
Have you heard the term gypsy?
Quite often, si.
Did you know that this word was born from the misapprehension that my people are from Egypt?
You find it offensive?
<laughs> I find it funny. My people are from Eastern Persia and beyond. Yet, somehow we have become citizens of a land we have never seen.
People are quick to judge and slow to correct themselves.
<laughs> People are stupid.
Sometimes.
Ezio, the simplest answer is always the best.
No nie zawsze, ale często faktycznie, tak, faktycznie jest to prawda. A to ciekawe, nie wiedziałem, skąd się wywodzą cyganie. Bardziej myślałem, że to właśnie nasze regiony są jakby kolebką cyganerów. Może dlatego, że nie wiem, u nas jest ich najwięcej obecnie, nie wiem, nie mam w sumie pojęcia, jak to wygląda w innych krajach Bliskiego Wschodu, chociażby dla porównania, tak jak ona tutaj mówiła.
You should count it. Make sure everything is there.
Oh, you have our thanks, Ezio. And you can count on us from here on out. For anything, at any time.
Good to know. If I need, say, to borrow some money, I will ask You.
Tak, a potem przyjdzie chłop w kapturze i cię zabije za położenie łap na skrzyni. <laughs> Nie ryzykowałbym. Ezio. Może odblokować umiejętności frakcji, takie jak na przykład trucizna, realizując wyzwania znajdujące się na tablicach frakcji w siedzibie. A to co? To cyganery będą mogły... Nie, no, cyganie. E, będą, będą mogli zatruwać, jeśli wypełnię wyzwania. Jak to tutaj wygląda na przykład? Jakie macie challenge? Wykorzystaj cyganów przeciw strażnikom, ucieknij skrycie. Aha, wtapiając się w tłum. Zabij z kuszy strażników. Kusza! Uuu, poproszę. E, nagroda koszyk... Koszt. <laughs> Koszyk. Koszyk cygański. Koszt wynajęcia cyganów ulega zmniejszeniu. Odblokowuje zdolności frakcji. Odblokowuje uzbrojenie fra... O kurde, nigdy tego nie zrobię, ale fajnie, że jest. A to to samo widziałem ze złodziejami w takim razie ostatnio. Gdzieś tam. No i to co? To nie ma questa, tak? W sensie wspomnienie Sofii mi zostało do zrobienia. Tylko niech no zerknę na mapę, bo to chyba ni cholery nie jest. Ani blisko, ani po drodze, więc chyba trzeba będzie jakiegoś fast travela użyć. Zobaczmy, chyba że gdzieś mi się wyświetlił wykrzyknik, ale nie wyświetla mi się na minimapie. Nie, nie ma takich rzeczy, bym musiał się tam przenieść. Mam tam jakiś fast travel? No powiedzmy, że mam, ale spróbujmy. <laughs> Spróbujmy zrobić to. Może tym razem nie będę musiał mieć trzech podejść do tego. Może tym razem uda się szybciej. Kto wie? No, I'm not allowed i tyle z tego, nie? No nie! Dawaj! Jezus Maria, Ezio, dobrze, żeś się zawahał. Akurat w tym... Je... Nie, e, nie, to nie, nie, to nie jest przeciwnik, którym w, tej, w tym momencie powinien się najbardziej martwić. To jest przeciwnik, którym powinieneś się najbardziej martwić w tej chwili. Tak jest. O, ja już jestem na terenie. A co to są za te wieżyczki tutaj? W sensie, co to za ikonki? O, shit! No to by chyba było na tyle. A, to są te. Dobra. Ej! Ty kurwo. Dobra, spadam stąd. To są te. No nie wysłowię się. Eee, no takie wieże strażnicze. Skąd mnie bardzo łatwo mogą zauważyć, tak jak mieliśmy doskonały przykład przed chwilą. Ale ich tu jest dużo! To jest chyba teren jeszcze nie, nie do końca dla mnie, co? Ja tu chyba powinienem mieć więcej asasynów. Uuu, ciach, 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 ciach. Powinienem mieć chyba więcej asasynów i korzystać trochę bardziej z ich pomocy. Mam takie wrażenie. Czy ja jeszcze mogę zidentyfikować cel, czy <laughs> jakby już po ptokach? Siemano, mogę was wynająć? Mogę, ale już nie muszę, dobra. Dobra, to ja bym zrobił... Pierwsze to noże do rzucania.
Po drugie to spróbował... A nie, bo ja tam mam iść, dobra. Pyk. O ty! Ezio, czemu ty jakby nawet nie próbujesz, co? Absolutnie, nawet tak nie chciał trafić. Dobra, nadal mogę go znaleźć, spoko. To tu do siana. A i tu już łażą te złoczyńce. Czy zależy z czyjego punktu widzenia. A tu widzę, widzę jego ducha, czyli teoretycznie przechodzi tędy, czyli teoretycznie mógłbym tu poczekać ze trzydzieści minut i kiedyś by tu w końcu przyszedł, tak? Bo tam widzę jakieś wspominki, nie? W sensie to nie on, ale chodził tędy. A kiedy postanowi tu znowu zawitać, nie wiadomo. Dobra, to ja bym może spróbował po pierwsze wyłączyć wzrok orła, po drugie wtopić się może w tych tutaj. Nie, no nie do końca mi to wyszło. Ale mogę sobie hopsnąć na przykład tu.
What on earth is he doing?
Unikając niepotrzebnej uwagi. No widzę, no chodzi sobie. Jakby tutaj szedł za chwilę, dosłownie, to miałbym krótką piłkę. Kolego, nie denerwuj mnie. Co ci kazało sprawdzić, czy czasami mnie tu nie ma, a? Jakiś cynk dostałeś od kogoś, czy coś? Chociaż teoretycznie wspomnienia mówią, że szedł w tamtą stronę, więc może szedł tędy i teraz stoi w jednym miejscu, a niekoniecznie patroluje ten teren. Tak też może być. Tu są niestety, nie mogę za bardzo w górę spojrzeć, ale tu są niestety właśnie te posterunki, które mogą mi tutaj... E, właśnie przeszła grupka, w której mogłem się wtopić. Trochę lipa. Ale może zdążę jakoś uniknąć wzroku ciekawskich. Dobra, no jest okej, póki co. To jest... Nie, kurde, ja mylę cywili z żołnierzami. To jest masakra jakaś. Tak na pierwszy rzut oka są dość podobni. Dobra, tu sobie siupnę. Rozejrzyjmy się jeszcze. Nie, to są jakieś dwa kafary po prostu. To nie jest żaden z moich celów, nie? Znaczy żaden z nich nie jest moim celem. O, to mi chodziło. No nie, dobra. Eee... To co? Próbuj... Nope. Okej. To co, po robocie? Czy jeszcze będę miał jakąś szansę? No może jak ich zabiję i nikt za bardzo nie zauważy, to będę mógł się stąd delikatnie oddalić. Nope. Kurwa. Nadal mam jeszcze szansę. Tak myślę. Dobra, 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 to nie ma sensu. Dobra, bo tamci zaraz zaczną strzelać. Właśnie zaczęli. Lekarstwo. Tego się pozbądźmy. Ciach, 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 ciach. Dobrze. I oni stamtąd nie wyjdą. A kapitan jeszcze chyba nie uciekł. <laughs> Dobra. Pyk. Dobranoc. O, tego po cichutku. Tak jest. No nie dostałem chyba jeszcze informacji, że, że mu się czmychło. O, o, o! Nie, to są chyba ludzie. Nie, myślałem, że to są te przechodnie, między którymi mogę się schować, ale to nie, nie o to chodziło. Dobra, on tędy nawet chyba nie łaził, nie? No nie ma żadnych śladów na ziemi. Więc to raczej nie będzie to. No to nic. Okej. Mają dobry wzrok, to im trzeba... No, cela też nie najgorszego. To im trzeba przy... Jezus Maria! Eee, czego nie można powiedzieć niestety o Ezio. Czemu żeś tam nie wlazł, baranie jeden? No, no nie, no nie i chuj, no nie, nie wejdzie, tu też nie przejdzie. Będzie się patrzył na dół jak kretyn. Ale ty mnie wyprowadzasz z równowagi, człowieku. No nie! No to już moja wina, tu się przyznaję akurat, ale no, no wiecie o co chodzi. No można się trochę zdenerwić, nie? E, bo ja nadal nie wiem, czy ja jeszcze mam szansę dorwać tego typu. <laughs> Tam? Jakimś cudem. Jest kapten. E, a mogę mu tam rzucić bombkę? W nadziei, że go zatruję? Mogę spróbować, prawda? Prawda. Puf. I chuj, czekamy. Tamtego sobie zabijemy asasynami. Coś tam tańcuje, coś zaczął wymachiwać mieczem i się wyjebał. <laughs> Cudownie, ale przeszukamy go jeszcze, bo oni lubią mieć dużo pieniędzy. E, tu byśmy zrobili tak, że e, pyk, pyk, pyk. Nice. Bardzo ładnie. Chociaż w zasadzie teraz możemy już chyba przystąpić... Uuu, nie, nie możemy przystąpić za bardzo do otwartej walki, ale ja mam jeszcze inne bombki przecież. E, aha, zasłona dymna i petarda hukowa, czyli odwracam uwagę albo... Ty, a jak tam rzucę petardę dymną, szybko zeskoczę i ograbię zwłoki.
To jest szansa? Czy nie ma szansy? Przeszukuję, przeszukuję. Kupa hajsu. I nie w tę stronę. <laughs> Dobra, mniej więcej, mniej więcej. No. Mniej więcej o to mi chodziło i mniej więcej mi to nawet wyszło. Dobra, teraz by się przydało, nie wiem w zasadzie co. No spróbujmy. Spróbujmy wejść, może mnie nie zestrzelą, może zdążę, może nie rzucą kamieniem. Może Ezio się pośpieszy. Bardzo dużo niewiadomych. <laughs> Nie, dobra, jest git, okej, dobra. Może nie jakoś e, mega finezyjnie, ale skorzystałem z bomb. E, kapitan mi nie uciekł, nie zginąłem, chociaż byłem bliski. No i tak to dobre, to nie wzbudziłem jakiegoś e, większego alarmu. Wszystko mi się udało załatwić w miarę... No tak, spadnie jeszcze. Wszystko mi się udało załatwić w miarę szybko. <laughs> Jeśli tylko e, komuś nie pasowało, że tu jestem.
Assassin!
No co tam?
You have nothing to fear, Effendi. Your identity is safe with me.
Tu jestem.
Oh, thank heavens for that.
Ej, kolego, za tobą.
Forgive my brash introduction, but I am an assassin in training myself.
Nie przyjmę cię, jesteś ślepy, zapomnij.
I am strong, fast, and quite a hit with the ladies.
That is a start.
To jest filar.
How about a race, huh? I will prove to you my skill. Say, to that spot there.
No ja nie wiem, które pokazujesz. Możemy mieć różne miejsce na myśli, ale no dobra, okej.
Well, I could spare a few moments.
All right, go!
Go! No, tylko gdzie jest pierwsze? Tu, go! Dobra. Ej, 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 ale co ty mi tu z, z bara wjeżdżasz, przepraszam.
I told you I was good.
O ty! Ja nie wiedziałem, że już się wspinamy na górę. Dobra, zaliczy mi, jak będę z dachu? A dupa tam. Cztery, muszę zeskoczyć całkiem. Ale Ezio nie umie zeskakiwać.
Here we go!
Jak trzeba, to się spierdoli na sam dół bez ostrzeżenia, ale jak już się trzeba faktycznie spierdolić na sam dół bez ostrzeżenia, to nie.
Did you see that?
E, dobra, spróbujemy może tędy. Będzie szy... A nie, bo on już, on już to załatwił, czy co? Ej, on trochę chyba oszukuje. No chyba nie był na tym dachu. Dobra, może się uda. sześć na czternaście. Może go... Okej. Dobra. Nie jest źle. No chłop nie potrącił, co prawda, więc w chuj oszukuje. Dobra, no trochę nie wiedziałem, gdzie, <laughs> gdzie skakać, ale okej.
Oczywiście. Oczywiście. Dobra, no na szczęście mam jakąś tam minimalną przewagę. Ja pierdolę, no fajnie jakby mi pokazywało na przykład... Aha, jest taka delikatna strzałka, dobra, to sorry. Już nie narzekam. <laughs> No dobra, udało się.
You are good, old man.
Fuck me.
You have some natural talent yourself.
Yarman, who is this?
Ah, Ela, come. Meet my new mentor. I told you I was an assassin, my love, and to think you ever doubted me.
Merhaba, efendim.
We were just taking the air, Ela, and discussing tactics and such, no?
No, we were discussing when your training would begin. Sunrise, every day. Galata Tower. Understood?
Uh, evet. Of course, mentor.
No i nie szpanuj. I nie ma za co. No i dobra, załatwione. Kurde, to zdaje się, że wspomnienia Sofii są jak najbardziej fabularne. Myślałem, że bardziej poboczne. No dobra, to co? Zgodnie z tym, co mówiłem na początku, te odcinki będą miały bliżej trzydziestu niż czterdziestu pięciu minut i taki moment właśnie nastał. A ja już trochę nie mam nerwów, <laughs> więc <laughs> idealnie. Jakbym miał jeszcze piętnaście minut sesję wytrzymać, to dzisiaj też bym nie dał absolutnie rady. Piękna mgła. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że, <clears throat> że się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapę w górę albo suba, albo jedno i drugie. Ja dziękuję bardzo wszystkim osobom wspierającym kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.
Why behave like a rabid monkey?